Zanim dzień mnie złapie w siebie, mgła już mówi, żebym zwolnił. Zimny oddech wchodzi w płuca, jakby chciał mi zabrać głosy. Stoję chwilę w półśnie, czuję ciężar tamtych spraw, ale skoro wstałem dzisiaj, to znaczy, że jeszcze gram. Rano wszystko mam przed sobą, ale nic mnie nie pogania. Wokół cisza taka ciężka, jakby znała moje zdania, których nie wypowiem głośno, bo i po co, noc już minie. Zima siedzi mi na barkach, taki chłód, co robi linię w myślach, jakby chciał coś narysować, ale wychodzi tylko para, co ucieka, zanim zdążę ją złapać. Idę powoli, nie chcę biegu, zbyt dużo drgań mam w środku, a nie chcę wracać do starego. Nie szukam w tym sensacji ani odpowiedzi z nieba. Wystarczy, że przejdę dzień, więcej mi nie trzeba. Ta mgła mnie zna zbyt dobrze, zanim zdążę coś powiedzieć. Kładzie dłonie na poranku, mówi: nie musisz nic zmieniać. Wszystko płynie swoim rytmem, choć wygląda, jakby stało. Ale jeśli wstałem dzisiaj, to znaczy, że jeszcze mam siłę mało, ale mam ją. W kubku stygnie herbata, tak jak sny, co nie wracają. A ja patrzę na tę parę, co znika szybciej niż plany, które miałem rozpisać, ale zostawiłem na potem. Potem przyszło razem z zimą i już nic nie było proste. Nie uciekam od tych myśli, bo i tak mnie znajdą pierwsze. Idę tak, jak idę zawsze, w swoim tempie, trochę we mgle. Nauczyłem się, że czasem lepiej nic nie dodawać więcej, tylko przejść ten chłodny ranek i pozwolić mu być zwyczajnie.
Zanim dzień mnie złapie w siebie, mgła już mówi, żebym zwolnił. Zimny oddech wchodzi w płuca, jakby chciał mi zabrać głosy. Stoję chwilę w półśnie, czuję ciężar tamtych spraw, ale skoro wstałem dzisiaj, to znaczy, że jeszcze gram.